Celem wspólnego projektu Adidas i Legii Warszawa było znalezienie czterech utalentowanych graczy w wieku od 16 do 18 lat, którzy dołączyliby do stołecznej drużyny. Naszym zadaniem było nagłośnienie akcji oraz pozyskanie wymaganej liczby zgłoszeń w formie wideo CV. Wiedzieliśmy, że będzie to wyzwanie. Kandydaci musieli pokonać nieśmiałość i barierę technologiczną, a kibice innych drużyn także niechęć do stołecznego klubu. Był to pierwszy taki projekt w Polsce, więc i kampania musiała być innowacyjna. Wiedzieliśmy, że użytkownicy z grupy docelowej intensywnie korzystają z internetu i social media, grają w gry online, oglądają wideo i uprawiają sport. Wiedzieliśmy też, że młoda grupa docelowa to świadomi i wymagający konsumenci, sceptyczni wobec tradycyjnych form przekazu i obyci w cyfrowym świecie, co sprawia, że trudno zdobyć ich uwagę i czymkolwiek zaskoczyć. Bazując na tej wiedzy, postawiliśmy na storytelling i kontekstowe, niestandardowe dotarcie do grupy docelowej.
Grzej się, młody, będziesz grał.
Na kilka dni przed startem rekrutacji w serwisie YouTube i w aplikacji na Facebooku opublikowaliśmy film teaserowy oddający emocje towarzyszące debiutowi piłkarskiemu w Legii. Aby ułatwić dodawanie zgłoszeń, stworzyliśmy również aplikację rekrutacyjną na Facebooku, w której znalazły się również filmy poradnikowe, które pomagały w nakręceniu swojego wideo CV. Wideo CV użytkowników automatycznie spływały na kanał YouTube Adidas Football Polska, a po akceptacji pojawiały się w aplikacji. Aby zbudować atmosferę rywalizacji, inni użytkownicy mogli głosować na swoich faworytów i zapewnić 20 kandydatom udział w dniach testowych na Legii. Centrum kampanii była gra wideo w serwisie YouTube, w której użytkownicy z pomocą piłkarzy Legii sprawdzali swoje umiejętności, uczestnicząc w serii wyzwań. Dzięki nakręceniu wszystkich materiałów kamerami GoPro mogliśmy zastosować montaż typu Point of View. Oglądający wideo stawał się bohaterem historii. Dzięki mechanizmowi adnotacji mógł na przykład wykonać podkręcony strzał piłką do bramki, ćwiczyć dribbling czy odbiór podania. Dodatkowo zaangażowaliśmy popularnych w grupie vlogerów Dakana, V-Unit i Wardęgę, którzy nakręcili swoje wideo CV i w zabawny sposób namawiali użytkowników do wzięcia udziału w akcji. Rezultaty kampanii. W grę wideo zagrano ponad 120 tysięcy razy. Filmy blogerów obejrzano ponad 100 tysięcy razy. 120 utalentowanych piłkarzy zostało zaproszonych na dni testowe do Warszawy, z czego czterech odbyło miesięczny staż w młodej drużynie Legii Warszawa.